Witam was serdecznie w dziś. Nie, chwila, chwila, nie włączyłem lampek. Czemu nie przypominacie? Cholercia jasna, no. Wszystko na mojej głowie, serio? Włącz się, cholero jedna. No zmienia kolory czy nie zmienia? O, teraz. Teraz jest fajno, wracamy. O czym to ja? A, witam na kanale Lakarnum. Dzisiaj oglądamy program Szkoła.
To was zaskoczyłem, no nikt się tego nie spodziewał.
Czekaj, coś dziwnego się nade mną dzieje dosłownie. Coś sąsiad robi dziwnego. To brzmiało jakby, nie wiem, coś przesuwał, ale jakby tak jednocześnie tak... Dziwne, anyway, dobra, wracając. Ale oczywiście zanim zaczniemy, łapka w górę i subskrypcja, a także wejdź na mojego Instagrama. I mam nadzieję, że nam już nic nie przerwie. Jezus Maria, już chcę nagrywać. Ja nie wiem, co on robi, przeraża mnie to naprawdę. Dobra, nagrywamy! Szkoła, oglądajmy. Zapraszam.
Do klasy drugiej D liceum dołącza nowy uczeń, Kajetan Steczko. W poprzedniej szkole koledzy wyśmiewali się z niego. Z tego powodu nastolatek nigdy nie miał dziewczyny.
Z tego kolesia, który dosłownie wygląda jak szafa trzydrzwiowa. Wyśmiewali się w poprzedniej szkole. Tak, na pewno tak było. <laughs> Przepraszam bardzo, ale wystarczy, że Kajetan spojrzy na tych prześladowców i im się same kości łamią.
Liczy na to, że w nowej szkole znajdzie miłość i przyjaciół.
Też na to liczyłem, Kajetan, tylko że to u mnie miało się na studiach wydarzyć. Nie wydarzyło się.
Proszę cię, tutaj mamy lekcję.
Dziękuję.
Ja idę do Małgosi w środę, ale tak to...
Zajmujcie miejsca. To jest Kajetan Steczko. Będzie chodził z wami do klasy. Powiedz coś o sobie, proszę.
No generalnie lubię grać w CS-a, pizzę z Dagraso i prześladować młodsze dzieci. Wie pani, typowy nastolatek.
Cześć wszystkim, jestem Kajtek. Przyjechałem z Sanoka, to takie miasto w południowo-wschodniej Polsce.
Sanok. Co się w Sanoku działo? Sanok, Sekunda! Co się w Sanoku działo? Wracając, Beksiński tam obrazy malował, tak, zgadza się.
I to chyba tyle.
No to proszę zajmij miejsce.
Dziękuję.
Kogoś mi przypomina.
Ej, no właśnie mi też, stary.
Stary, kogoś mi przypominasz!
A, wiem! Mężczyznę z moich snów! Oj, widziałem, że w tym odcinku też Naruciak gra. Nie wyszło komentowanie paradokumentów, to trzeba w nich występować. Am I right? Am I right? <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że Adam mnie połamie, jak mnie spotka za ten żart. <laughs>
No ale nigdy nie byłem w Sanoku.
No ja
Przepraszam, mogę usiąść?
Jasne.
Tak, Kajetan, jak najbardziej. Możesz usiąść. Zapraszam.
Zapiszcie sobie temat lekcji.
Może w ten walczy MMA czy coś.
A co to za książka?
Jacka Londona, mój ulubiony autor.
Naprawdę? Mi też. A jaką książkę lubisz najbardziej?
Kurde, laska, ja tą książkę wziąłem, żeby tylko dziewczynom imponować. Ja nie mam pojęcia, co ten autor napisał. I by the way, zapytałaś o tą książkę, czyli zadziałało. Mhm.
Opowieści z mórz południowych.
Naprawdę? To też moja ulubiona książka.
Tak?
No, a czym jeszcze się interesujesz?
Najgorsze pytanie kiedykolwiek. Powiedz coś o sobie, ewentualnie czym się interesujesz. Moja reakcja za każdym razem. <laughs> Kim ja jestem? Co ja lubię? Lubię pić wodę. Ludzie piją wodę, no nie? Muzyki słuchać, takiej ludzkiej, to też ludzie robią, no. Ja nie wiem.
Human music.
No bo wiesz, ja tam interesuję się fotografią i modą, a ostatnio nawet zapisałam się na taniec.
O, nieźle.
Kajetan, Zuza, przestańcie gadać, dobrze?
Przepraszam.
Ej, sorry stary, my się znamy. Nie wiem, dałem sobie rękę uciąć, że cię kiedyś poznałem, stary, na serio.
Powtórzę to 10. raz, Kamil. Tak, kojarzysz go ze swoich snów. Możesz już się odwrócić i uważać na lekcji?
Kamil?
Nie, raczej nie.
Jestem.
No widzę, że jesteś, przestań gadać.
Przepraszam.
Ten nowy chłopak bardzo mi się podoba. Jest miły i lubi takie same książki jak ja. Strasznie się cieszę, że usiadł koło mnie na matematyce. Może w końcu będę miała fajnego chłopaka.
Dziewczyno, to właśnie źle, że on obok ciebie usiadł. Przecież ty z matmy teraz nie zdasz. Czy to tylko ja? To naprawdę tylko ja bym tak miał? Serio?
A powiedziałbyś mi coś więcej o tym tańcu?
Kajetan i Zuza spędzają razem przerwę. Okazuje się, że mają wiele wspólnych zainteresowań. Obserwują ich koledzy z klasy, którzy są pewni, że gdzieś już widzieli nowego ucznia.
O, ja to bym chciał spróbować takiego chodzenia po linie. Kojarzysz ten sport?
Sport? To nawet nie musisz mówić nazwy. I tak nie kojarzę.
Slackline.
No pewnie, że tak. Do parku koło naszej szkoły przychodzi taka ekipa i oni co robią. No, chciałam podejść i zagadać, ale samej to tak głupio.
A co byś powiedziała, jakbyśmy poszli razem?
Byku, cokolwiek proponujesz, zgadzam się.
No pewnie, super, może akurat będą i się uda.
Super, byłoby bardzo fajnie.
No dokładnie, może się uda.
Słuchaj, przepraszam cię.
Ej, możemy na sekundkę tylko, dobra?
No, chwilkę.
Przepraszam cię na moment. Co jest?
Już wiemy, kogo nam przypomina.
Ej, stary, widziałeś tą reklamę taką?
No wiesz, sok marchewkowy, pyszny, zdrowy, no.
No kojarzę.
Patrz.
Kajetan przez ostatni rok chodził na siłownię i ciężko pracował nad
<laughs> Dobra, przyznam szczerze, tego akurat się nie spodziewałem. Kochani, najwyraźniej trafił nam się dzisiaj odcinek o baronie marchewkowym. Enjoy!
swoją formą fizyczną, a następnie wziął udział w reklamie, mając nadzieję, że zaimponuje kolegom i koleżankom w Sanoku. W efekcie stał się obiektem jeszcze większych drwin.
Kajetan, nie będę oszukiwał, no troszeczkę beczka z tej reklamy. I w ogóle, what the fuck, kto w ten sposób reklamuje marchewki, że daje półnagiego gościa trzymającego marchewy po prostu. Więc z tego trochę beka, ale muszę przyznać jednocześnie, że reklama zadziałała. Biorę wszystkie marchewki, jakie masz.
Miał nadzieję, że w nowej szkole nikt się o tym nie dowie.
Słuchajcie, w Sanoku te zdjęcia były wszędzie, na billboardach, plakatach. Ogólnie nie miałem już łatwo, wszyscy się ze mnie śmiali wcześniej, ale potem to już w ogóle nie miałem życia.
Ej, no, jest takiego koksa, no stary, no nie przesadzaj.
No chłopie, na pewno sobie jakoś poradziłeś, nie?
No, mówią, miałem dużo problemów, proszę
No.
Nie no, spoko, ale to dlatego się przeprowadziłeś ze względu na te zdjęcia?
Nie, tato dostał lepszą pracę w Krakowie, ale no akurat mi to było na rękę. No wiecie, zacząć życie od nowa. Proszę was, zachowajcie to w tajemnicy, dobra?
No dobra, luz, nie ma sprawy, no żadna praca nie hańbi.
Tylko naruciak, ja mam jakieś złe przeczucie, że zaraz rozpowiesz to w całej szkole. Nie próbuj nawet.
Bo zaraz pociumkam twoje loczki.
Dzięki, jesteście naprawdę
Powodzenia, trzymaj się.
Trzymaj się, Elo. Ale beka z typa, dobra. Nie wierzę. Przykro mi to mówić, ale ten nowy koleś to jest taki totalny frajer. Jak można dać sobie w ogóle zrobić zdjęcie do takiej reklamy? Nie dziwię się, że wszyscy w Sanoku z niego ryli. No nie, nie wytrzymam. Ja muszę powiedzieć wszystkim ludziom w klasie, to jest taka beka, że nie wytrzymam.
Stary, dosłownie sam przed chwilą mówiłeś, że żadna praca nie hańbi. Teraz jeszcze chcesz rozgłosić to w całej klasie. Ja wiedziałem, naruciak, że tego się można po tobie spodziewać. Ej.
Wiem, że obiecaliśmy, no ale trudno.
W ogóle ten tekst. Obiecaliśmy, że nic nie powiemy, ale trudno. No, mi się wydaje, że Kamil nie jest dobrym materiałem na przyjaciela, niestety.
Chłopcy z licealnej drugiej D zamierzają pokazać swoim koleżankom zdjęcia nowego ucznia Kajetana Steczko, reklamującego sok marchewkowy. Chcą w ten sposób go ośmieszyć. Tymczasem zdjęcia przynoszą odwrotny skutek. Dziewczyny są zachwycone Kajetanem.
Ciekawe, czy mam w domu sok marchewkowy. Jakoś mnie tak naszła ochota. No ja nie wiem, o co chodzi, zupełnie.
No tak! Ej, nie, dziewczyny, wy się nabijacie z nas. Przecież to jest kompletny idiota.
No dziewczyny, dziewczyny, no co w ogóle mówicie, no?
Zuza, ty to masz czuja. Ej, no, od razu go zaprosiłaś do ławki.
To Kajtek się do mnie przysiadł.
Musicie, dziewczyny, zrozumieć, że ja się w ogóle o niego nie staram. To on się stara o mnie.
Przykro mi, ale teraz my go przejmujemy. Będzie siedzieć z nami.
Gdzie on w ogóle jest? Chodźmy go poszukać.
No dziewczyny, to jest jakiś żart,
Kurde, no chwilę, dziewczyny, czekajcie.
Ej, dziewczyny!
W ogóle, dziewczyny, jeżeli szukacie Kajetana, to on jest prawdopodobnie gdzieś w piwnicy w okolicach pieca szkolnego. Akurat sobie węgielki tak ugniata, aż diamenty wyjdą. W ogóle sprawdzę, ile potrzeba ton nacisku, żeby z węgla zrobić diament. Aby diament mógł się uformować, atomy węgla należy ścisnąć ciśnieniem równym wadze 600-400 słoni afrykańskich, które stanęłyby na pońcie baletki. No niesamowite! I Kajetan posiada tyle w łapach!
Stary, rozumiesz cokolwiek z tego?
Nie, kurde, ja już gościu w ogóle tych kobiet nie ogarnia. No nie wiem, co się dzieje. No
Masakra po prostu.
Chcieliśmy się trochę ponabijać z nowego kolegi, ale zrobiliśmy mu mega promo. No nieźle, teraz ten frajer może mieć każdą dziewczynę w klasie, albo i nawet w szkole.
Koledze się dobrze powodzi w nowej szkole, ponieważ musiał uciec ze starej szkoły, bo był prześladowany. I to cię denerwuje w jaki sposób konkretnie?
Kajetan nie wie jeszcze, że stał się obiektem westchnień koleżanek z klasy.
No come on! Posiadając taką klatę, jak sobie może nie wyobrażać, że dziewczyny są nim zainteresowane? By the way, od dzisiaj chodzę właśnie tak wypięty.
<laughs> Dobra, długo nie wytrzymałem, uff. Kto by pomyślał, napięcie mięśni potrafi męczyć, what?
Zuza, której nowy uczeń bardzo się spodobał, ma nadzieję, że chłopak zignoruje atrakcyjne dziewczyny i wybierze ją.
Wszyscy już z tego leją?
No nie wiem, dziewczyny są zachwycone.
Serio?
No naprawdę, teraz każda chce z tobą siedzieć.
Mogę potwierdzić, nawet ja jestem zachwycony. Dawaj mi te marchewy, mordo.
Nie no, jak to? Po zdjęciu z marchewkami?
No tak, wszystkie są zachwycone.
Lejesz Zuzę, nie?
Nie no, jarają się jak po prostu.
Tu jesteś, szukamy cię. Chodź, chodź, chodź,
Chodź, chodź tu do nas, chodź. Chodź, stań sobie z nami, co? Ej, opowiesz nam coś o tej reklamie.
No cóż, dziewczyny, kazali mi stanąć przed kamerą i trzymać marchewki. Tak, zgadza się. Ja jestem profesjonalnym modelem.
To są prawdziwe marchewki w ogóle?
No.
No tak.
Marchewki może i tak.
Mięśnie też prawdziwe.
Jaka żenada.
Nie no, w ogóle lamus kompletny.
Co mięśnie robią z kobietami, nie?
W ogóle ja mam tutaj zdjęcia z Hiszpanii, bo byłam na wakacjach z rodzicami. No
O, no, uwaga.
Patrz, patrz, ja byłam w Chorwacji, widzisz? Super, nie? A ty gdzie byłeś?
O, uwaga.
Całe 2 miesiące w Sanoku.
Zbierał marchewki.
Ej, pytał was ktoś o zdanie.
Idiota.
Opowiedz nam coś.
Chłopaki, ja nic nie chcę mówić, ale to chyba Kajetan jest tutaj na wygranej pozycji.
Sanoku, no.
Pokaż zdjęcia.
Proszę.
Całkiem ładne miasto, musicie się tam kiedyś wybrać.
Nie mogę, gościu odwala.
Nie no, jestem w totalnym szoku. Nigdy nie miałem powodzenia u dziewczyn, a teraz każda chce ze mną siedzieć. I to z powodu jakichś zdjęć z marchewkami? W Sanoku wszyscy śmiali się z tej reklamy, ale tutaj chyba naprawdę spodoba mi się w tej szkole.
Ja tam się osobiście nie mogę doczekać, aż Kajetan zacznie reklamować ziemniaki. To jest dopiero sexy.
W ciągu jednej godziny zdjęcia, na których roznegliżowany Kajetan reklamuje sok marchewkowy, zdobyły popularność nie tylko w gronie koleżanek z klasy, ale także wśród wielu dziewczyn w szkole.
Ba, nawet nauczycielki się o tym dowiedziały. I oczywiście nasza ukochana pani Kłosek, żeby troszeczkę pomęczyć Kajetana, powiedziała mu, że ma ochotę na sok marchewkowy i on na jej oczach musi te marchewki wyciskać.
Ty, no nie mów, ty też oszalałaś na punkcie tego nowego.
Nie, no to ja mam ciebie.
To po co się na niego patrzysz?
Nie gapię się na niego, tylko ogólnie się patrzyłam.
Wiesz co? Straciłem apetyt, dzięki, idziemy.
Stary, co myśmy zrobili?
No nawet dziewczyna Daniluka się na niego gapi, ja nie wiem.
Jesteśmy totalnymi kretynami. Wiesz co, ja straciłem apetyt, dzięki.
I nawet nie będę pytał, dlaczego uczennica pracuje w sklepiku szkolnym. Nie będę.
Kamil i Wiktor są wściekli na siebie, bo to oni pokazali zdjęcia dziewczynom. Tymczasem Zuza jest zawiedziona postawą Kajetana, który nabrał pewności siebie i cieszy się z rosnącej popularności.
Pewnie, cześć Zuza. Patrz w ogóle, ile mam lajków. No, w godzinę prawie 1000, masakra. I W ogóle patrz, dziewczyny piszą w komentarzach, wow, chłopaku, ustawiam to jako tapetę, albo wyglądasz tak świetnie, że nie zdziwię się, jak jakiś super projektant zaproponuje ci pracę modela. No naprawdę wow.
Co ci tak imponuje?
No tak, to jest super miłe. A co w ogóle ty sądzisz o tych zdjęciach?
No co ja sądzę? Wyjątkowo ładna marchewa, bracie.
No, mieliśmy iść do parku, pamiętasz? Chciałeś spróbować chodzenia po taśmie.
No tak, ale dziewczyny zaprosiły mnie do pubu. Chodź może z nami, niedaleko szkoły jest podobno bardzo fajny.
Muszę iść do domu, cześć.
Zuza.
Kajtek, Kajtek. Zostaw ją, on jest dziwna, naprawdę.
Dobra, idziemy.
Chodźmy już do tego pubu.
Myślałam, że Kajetan jest inny niż reszta chłopaków w tej szkole, że woli czytać książki i robić ciekawe rzeczy, zamiast uganiać się za tanią popularnością.
Niestety, Zuzia, uczniowie, którzy czytają książki i interesują się fajnymi rzeczami, z reguły nie wyglądają jak Kajetan, no przykro mi. Z reguły wyglądają dokładnie jak ja.
Ale najwyraźniej się pomyliłam. Szkoda, bo naprawdę myślałam, że zostanie moim chłopakiem.
Nowy licealista Kajetan Steczko stał się popularny dzięki serii zdjęć reklamujących sok marchewkowy.
Zacznijmy Kajetana nazywać już po imieniu. Albo potentant marchewkowy, albo baron marchewkowy. Wy zdecydujcie w komentarzach.
Chłopak dostał od zainteresowanych nim dziewczyn już kilkadziesiąt wiadomości z zaproszeniami na randki. Nastolatki robią wszystko, żeby tylko zwrócił na nie uwagę, a jemu coraz bardziej to imponuje. Zuza jest zawiedziona postawą kolegi.
I co, podobała się?
No super.
Kajtek, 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 Kajtek. Usiądź z nami, patrz, mamy owoce. Wszystko dla ciebie.
Wow, chętnie.
Siadaj, siadaj.
Dla ciebie.
Nie. Proszę bardzo, smacznego.
Jezus Maria, dały mu 4 jabłka i 2 soki marchewkowe. Masz, Kajetan, najedz się, obiadek. <laughs>
No, nie wiem od czego zacząć, kurde. A dziewczyny, gdzie są marchewki?
Cześć, Kajetan.
Cześć.
Jest taka sprawa, chodzę na kurs masażu i czy chciałbyś, żebym cię wymasowała?
A chętnie.
To takie życie mieli ci przystojni w liceum. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, ile straciłem grając w Metina 2.
Licealistki zaczynają rywalizować o Kajtka. Wśród jego fanek jest też dziewczyna największego szkolnego podrywacza, Arka Daniluka.
Cześć Kajtek. Słuchaj, bo mam dla ciebie płytę. Wczoraj stałam 3 godziny po koncercie, żeby ją dla ciebie zdobyć.
Tą płytę?
Tą płytę tego zespołu, którego nazwy nie możemy powiedzieć w telewizji, więc dziękuję ci za tą płytę. To mój ulubiony zespół.
Poczekaj, poczekaj, ja muszę poprawić swojego Rolexa.
Tak, tą płytę z autografem. Specjalnie dla ciebie.
Wow, dzięki. Jesteś pewna, że chcesz mi ją dać?
Tak, słuchaj, jestem pewna. Mogłabym sobie za to zrobić z tobą zdjęcie?
Za taką płytę to pewnie.
Kajtek, ale no... Oż ta szmata.
<laughs> God damn, dziewczyny, Jezu!
Dziewczyny oszalały na punkcie Kajetana. Wiem, że na tych zdjęciach wygląda mega przystojnie, ale bez przesady, żeby wszystkie się nagle na niego rzuciły. A najgorsze jest to, że jego to naprawdę cieszy i już totalnie mnie olewa.
Największy szkolny podrywacz Arek Daniluk nie wie, że jego dziewczyna również jest zauroczona nowym licealistą. Jest wściekły, kiedy odkrywa, że umieściła w internecie selfie z Kajetanem.
No nie wierzę. Ej, chłopaki, ten koleś od marchewek to nie jest czasem od was z klasy?
No co jest? No tak, a co?
A to, że wyrywa mi dziewczynę.
Co?
Ale ja. Gdzie jest moja torba?
Gościa totalnie pogrzało, nie? Bez kitu.
Ty, no przecież Danieluk go zniszczy, no. Musimy go jakoś ostrzec, nie? Pomóc mu.
Danieluk zniszczy Kajetana. Tak sądzicie? To jest dobry moment, żeby sobie pójść po kole i popcorn, no nie? Rozsiadamy się i oglądamy to zniszczenie.
Stary, wystarczająco już mu pomogliśmy. Stworzyliśmy potwora.
Arek chce dać nauczkę nowemu licealiście. Nie spodziewał się, że chłopak może stać się dla niego zagrożeniem.
No nie wierzę, masz mnie i kleisz się do niego?
Nie dramatyzuj, Arek.
No i nie wierzę. Dasz mi jeszcze swoją ulubioną płytę, tak? Dziewczyny, co wy w nim widzicie?
Co, Areczku, jesteś zazdrosny?
Koleś jest dosłownie górą mięśni, w miarę inteligentny, zadbany, przystojny. Ja naprawdę nie wiem, co one w nim widzą.
Lecicie na tą jego sztuczną klatę, tak? Tu liczy się intelekt i doświadczenie.
Wiesz co, Arek, daruj sobie. Pogódź się z tym, że chociaż raz nie jesteś najlepszy. Masz ochotę się gdzieś przejść?
Chętnie.
Ale to jest akurat smutne, że dosłownie dziewczyna tego Danieluka przy nim umawia się na randkę z jakimś innym kolesiem. To jest okrutne! Dlatego ja na miejscu Danieluka, żeby moja dziewczyna zobaczyła, jak to jest, też bym się z Kajetanem umówił.
Dzięki.
No nie wierzę.
Idiotka ukradła nam kajtka.
No od wczoraj go bajeruję.
Jezu, przyniosłyśmy mu śniadanie.
Tak.
No przyniosłyście! Śniadanie jak dla konia. 4 jabłka.
Po prostu idzie sobie z tą idiotką, jakbyśmy nie istniały.
Dziewczyny, poważnie? Wy tak naprawdę z nim?
O, ale się wkurzył.
No, masakra.
Jestem mega wściekły. Temu nowemu chyba palma odbiła, skoro myśli, że może odbić mi dziewczynę. Ja ciężko pracowałem przez 3 lata na swoją reputację i żaden palant od marchewek mi tego nie popsuje.
Wpadłem na taki pomysł.
Arek Daniluk nie zamierza bezczynnie czekać, aż straci tytuł największego podrywacza w szkole. Postanowił przyćmić sławę Kajetana Steczko, jaką nowy licealista zdobył dzięki serii zdjęć z marchewkami.
Czekajcie, kochani, Arek się rozbiera. Nagle jestem zainteresowany.
Dobra.
Tylko wziąłem niestety tylko telefon, nie mam aparatu dzisiaj.
Kurde, szkoda. Ale chyba wyjdzie, nie?
Wyjdzie, spokojnie. Czekaj, czekaj.
Na tle szkoły?
Na tle szkoły, no. Daj próbkę. Super. Ej ludzie! Sesja Danieluka z pomarańczami, chodźcie.
Czy ja właśnie oglądam początek Testowirona?
Masz. Bo czas już. Nie dla psa!
Super. Tak jeszcze do mnie.
Jezu, naprawdę! Jemu tylko Rolexa brakuje.
Arek, co ty odwalasz?
Gdzie bardziej? Robię konkurencję twojemu nowemu chłopakowi.
Stary wymiatasz, naprawdę.
Bo we mnie jest seks.
Czy ja wiem?
To jest ta!
Uuu, ile on ma siły! Pomarańcze wycisnął. Arek, spróbuj tak jak Kajetan wyciskać marchewkę. To jest troszeczkę cięższe.
Moim zdaniem trochę głupio wyglądasz z tymi pomarańczami.
Też głupio wyglądasz z marchewkami, a jednak wyrywasz laski, nie? No, więc teraz będą marchewki kontra pomarańcze.
O.
A ty, piękna, zacznij żałować.
Arek, wow.
No, no, do twarzy ci z tymi pomarańczami.
Ej, a rozumiecie to, że ja dosłownie w tej chwili, gdy oglądam, jak Arek wyciska pomarańcze, ja właśnie zarabiam na życie? <laughs> Przysięgam, jakby ktoś mi to powiedział 10 lat temu, że będę tak zarabiał na życie, to bym go w twarz strzelił.
A teraz uwaga, dziewczyny! Pompki na pomarańczach.
Ty to jednak jesteś boski.
Pompki na pomarańcze. O Jezu. To jest to. To jest chyba to. Właśnie chyba odnaleźliśmy najgłupszy odcinek szkoły.
<laughs> Marchewki mogą się schować.
To co, boginie? Która z was ma ochotę na soczystą pomarańczę?
Ja wiem, że to nie jest pytanie skierowane do mnie, ale...
Marchewki mogą się schować.
Znajdzie się jakaś pomarańcza dla mnie?
Łapcie!
Znajdzie się coś dla mnie?
Myślę, że tak.
Co?
Proszę.
Dziękuję.
Ale Arek, co ty robisz? Miej trochę honoru, gościu. Przecież ona dosłownie na twoich oczach poszła na randkę z Kajetanem, czy gdzieś tam sobie poszli. Nie przyjmuj jej tak po prostu, no. Znaj swoją wartość. Niech zapracuje na ciebie.
To co, wspólne zdjęcie?
Jasne.
Dziewczyny, ty nie masz, proszę.
Dziękuję bardzo.
Proszę was o uśmiech.
O. Super. Ej, weź się przesuń, bo mi psujesz zdjęcie, koleś, no.
Dobra, czy ja mam pomarańcze w domu? Sprawdźmy. Albo jakikolwiek inny owoc. A nie, kochani, sorki, sorki. Zapomniałem, że w tym domu nie posiadam niczego, co ma witaminy w sobie. Ale jeżeli bardzo będziecie chcieli w komentarzach, to mogę na następnym odcinku wycisnąć to, co mam w domu, czyli na przykład hamburgera będę wyciskał. O! Albo ewentualnie mrożoną pizzę z Biedronki, to też mogę wyciskać. Napiszcie w komentarzach.
Super. I uśmiech? O, super.
Jest bosko. No i znowu jestem w swoim żywiole. A ten Kajtek może mi naskoczyć. Nawet trochę zrobiłem się go żal, jak zobaczyłem jego minę. Ale sam się prosił, nie zadziera się z Danilukiem.
Ja się zastanawiam, czy aktualnie są jeszcze ludzie na świecie, którzy mają szkorbut? Może jacyś są, no nie? I tak sobie teraz pomyślałem, że ci ludzie właśnie, którzy mają szkorbut, oglądają sobie ten odcinek szkoły, gdzie oni marnują te wszystkie marchewki, te wszystkie pomarańcze, wyciskając je na siebie dosłownie. <laughs> Ja autentycznie jestem złym człowiekiem. Dlaczego ja w ogóle o tym pomyślałem?
Sesja Arka Daniluka wywołała burzę w szkole. Dziewczyny z powrotem zainteresowały się szkolnym podrywaczem, zapominając o Kajetanie.
Naprawdę. <laughs> Jesteście świetne.
Ej, stary, to jest prawda wszystko. No to stary, widzę, że Daniluk cię przebił.
Podobno odwalił niezłą sesję z pomarańczami.
No całkiem niezłe, nie?
Szczerze, to mam to gdzieś.
No jasne, jasne. Ale spoko, stary, znamy twój ból, nie?
Ale spoko, stary, znamy twój ból, nie? <laughs> Od początku szkoły jesteśmy przegrywami. <laughs> Ja nie wiem, dlaczego się śmieję, to jest przykre.
No, także trzymamy kciuki.
Elo.
Zuza, Zuza, zaczekaj. Gdzie idziesz?
Do domu?
A mógłbym cię odprowadzić?
Serio? Przypomniałeś sobie o mnie dopiero wtedy, kiedy wszystkie dziewczyny zostawiły cię dla Daniluka.
No kurczę, no nie dość, że piękna, to jeszcze inteligentna. Dokładnie tak było.
Nie obchodzi mnie Daniluk i jego dziewczyny.
Jakoś wcześniej wyglądało to zupełnie inaczej. Wiesz co? Masz dobry gust, ale tak jak wszyscy uganiasz się za tanią popularnością.
Przecież wiesz, że to nieprawda.
Nie oszukuj się.
Zuza ma rację. Poleciałem na tanią popularność, a przecież nie o to mi chodziło. Nie marzyłem o tłumie fanek, tylko o kilku normalnych kumplach i jednej fajnej dziewczynie.
No to niestety, Kajetan, ale złą szkołę wybrałeś. W szkole TVN-u nie ma takich osób normalnych.
A przez ten fame właśnie taką straciłem.
Kajetan Steczko żałuje, że z powodu popularności stracił szansę u fajnej dziewczyny i zraził do siebie kolegów. Ma nadzieję, że uda mu się to naprawić. Na początek zamierza przeprosić Zuzę.
Proszę, to dla ciebie. Oryginalne wydanie. I napisałem dedykację.
Zrozumiałem, że nie chcę być w centrum uwagi wszystkich. Najważniejsze, by choć przez chwilę być w centrum twojej uwagi.
Pięknie, pięknie! Ale Kajetan, przez tą dedykację będzie mi ciężej tą książkę opchnąć na Allegro. No ty pomyśl trochę, co?
Słuchaj, bardzo mi się podobasz. Podobałaś mi się od samego początku, ale odbiło mi trochę.
Wiesz, to jest naprawdę bardzo ładne, co napisałeś.
Naprawdę podoba ci się? Czy to znaczy, że będę mógł cię odprowadzić do domu po lekcjach?
Tak, ale ostrzegam, że mieszkam bardzo daleko.
Im dalej, tym lepiej, jak dla mnie.
No i dziękuję, kochanie. Obejrzeliśmy właśnie piękną historię miłosną i to z morałem, z morałem. Okazuje się, ponieważ w dzisiejszym odcinku, że dziewczyny lecą bardziej na wyciskanie pomarańczy niż na wyciskanie marchewek. I to jest dla was lekcja życiowa. Ja naprawdę nie wiem, na czym polega ta lekcja, ale no niech będzie, że to lekcja jest. Dziękuję wam, moje kochane mortadelki, za oglądanie. Oczywiście, jak zawsze na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Instagrama. I jeszcze na koniec gigantyczna prośba, która zresztą pada na każdym odcinku. Jeżeli macie jakiś odcinek do polecenia, to proszę was, wysyłajcie mi go w wiadomości prywatnej na Instagramie. No i dobra, kochani, to co, żegnamy się i widzimy się w kolejnym odcinku za 2 dni o godzinie 16, zresztą jak zawsze. Do zobaczenia.